Banki nie mają prawa do roszczeń z tytułu korzystania z kapitału.
My będziemy zawsze walczyli o to, aby sprawiedliwości stało się zadość.
Szturm na banki, jeżeli chodzi o frankowiczów.
Niezbyt kompetentny, aby zajmować takie stanowisko.
Kamil Chwiedosik po raz kolejny wystąpił w charakterze eksperta. Dzień dobry, witam serdecznie. To jest Ekspres Frankowiczów, odcinek 120. Jesteśmy tradycyjnie w komplecie, czyli ze mną jest Kamil Chwiedosik
Oraz Zbigniew Urbański. Dzień dobry.
Głównym tematem, którym dzisiaj będziemy się zajmować, to fakt, że banki nie mają prawa do roszczeń z tytułu korzystania z kapitału lub waloryzacji umownej. Teraz to odwrotnie, teraz to konsumenci będą pozywali banki nie tylko o zwrot zapłaconych rat i odsetek ustawowych za opóźnienie od daty wezwania do zapłaty, ale również o dodatkowe kwoty. Ale tak jak wspominałem, ten temat na później, a przechodzimy do KNF-u, bo KNF wciąż stoi na straży interesów banków. No, świadczą o tym między innymi też kuriozalne wypowiedzi przewodniczącego pana Jastrzębskiego. Kamil, jak byś to skomentował? Pan Jastrzębski kiedyś pracował w banku, można tak powiedzieć, prawda?
Nawet pracował jako wiceprzewodniczący działu prawnego, więc już można powiedzieć, że nawet dosyć mocne miał tam struktury pod sobą i dzisiaj myślę, że wykorzystując te struktury, zamiast myśląc o interesie gospodarstw domowych, bo przede wszystkim KNF do tego jest powołany, to zamiast tego jednak niestety widać na gołym okiem, że dba o interes właśnie banków. To jest przykre, dlatego że w takim kraju jak Polska, w takim wielkim kraju, gdzie naprawdę te gospodarstwa domowe decydują o tym, jak wygląda cała gospodarka, jak wygląda PKB, no to tutaj tak naprawdę banki są jedynie uczestnikami tego rynku i trzeba pamiętać, że bez konsumentów, bez uczciwego traktowania konsumentów banki w zasadzie nie posiadałyby w ogóle żadnych zysków. Dlatego też no, brak takiego zrozumienia w ogóle tego całego systemu gospodarczego w Polsce, czy w ogóle przez KNF jakiegokolwiek zrozumienia interesu konsumentów i tego, jak bardzo cierpią z tytułu tych nieuczciwych umów, bo wiemy, że są to nieuczciwe umowy, powoduje do tego, że są to po prostu osoby, a w szczególności pan Jastrzębski, no jednak niezbyt kompetentne, aby zajmować takie stanowisko. Jest to, już wielokrotnie powtarzałem, bardzo smutne, że musimy niestety mierzyć się z takim regulatorem skądinąd zupełnie nie spełniających swoich tych statutowych celów. I z drugiej strony też trzeba patrzeć na to z perspektywy również tego poplecznictwa dla banków, które i tak, i tak powinny się cieszyć, że tylko takie ponoszą konsekwencje, tylko zwrot nienależnego świadczenia, plus oczywiście odsetki ustawowe, bo wynika to z konkretnych przepisów, bo tak naprawdę banki powinny ponieść dużo większe kary. Myślę, że jakbyśmy mieszkali w innym kraju, na przykład w Stanach Zjednoczonych, to banki i ich całe zarządy ponosiłyby ogromne odpowiedzialności, zarówno osobiste, jak i materialne, by pewnie byśmy liczyli takie odszkodowania w milionach, a u nas zamiast odszkodowań dla frankowiczów KNF proponuje, żeby frankowicze płacili dalej ten kredyt już zrzekając się roszczeń na bazie bardzo wysokiego WIBOR-u, czyli torując drogę do ogromnych zysków dla banków.
Kamil Chwiedosik po raz kolejny wystąpił w charakterze eksperta, tym razem w telewizji News 24, w którym wypowiadał się na temat opinii Rzecznika Generalnego TSUE, ale także na temat skutków ekonomicznych toksycznych kredytów frankowych. Ty już chyba jesteś jak ryba w wodzie, prawda, przed kamerą. Powiedz mi, o czym dokładnie rozmawialiście, czego dotyczyły pytania?
No, najciekawsze pytanie dotyczyło tego, pani redaktor zapytała się, czy sektor bankowy upadnie w Polsce przez frankowiczów. No, to jest pytanie, którego nie słyszałem już od wielu lat. Natomiast no, oczywiście, że sektor bankowy nie upadnie. No, zachęcam do obejrzenia po prostu części tego programu, a jeżeli chodzi o całość, 10-minutową jest dostępna na naszych kanałach na YouTubie czy na Facebooku. Tam możecie zapoznać się z całym przebiegiem tej rozmowy.
O co właściwie chodzi od samego początku? Kto jest w tej historii tym złym?
No przede wszystkim, jeżeli już nawiązujemy do orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, no to Trybunał od wielu lat, przynajmniej od 4, bezwzględnie wskazuje na to, że to banki jako instytucje, które niestety stosowały nieuczciwe praktyki rynkowe w różnego rodzaju kredytach i tutaj nie tylko oczywiście mowa o kredytach frankowych, ale w ogóle o postanowieniach umownych, które w sposób rażący naruszają zasady współżycia społecznego, to takie konsekwencje widzimy właśnie czy po wczorajszej opinii Rzecznika Generalnego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, pana Collinsa, czy też we wcześniejszych orzeczeniach, odpowiedziach na pytania prejudycjalne polskich sądów, które mówią wprost, że to banki stosowały nieuczciwe praktyki rynkowe.
Drodzy Państwo, no chyba czas na vendettę. Przechodzimy tutaj w ten sposób do tego głównego dzisiejszego tematu, bo banki nie mają prawa do roszczeń z tytułu korzystania z kapitału lub waloryzacji umownej, a wręcz odwrotnie, to teraz chyba zacznie się szturm na banki, jeżeli chodzi o frankowiczów, którzy będą pozywać banki. Co skłoniło frankowiczów do tej decyzji? Czy są już pierwsze osoby, które to zrobiły?
Tak, oczywiście, no są. Mamy Kingę Walicką, Bodziu, Bogdan Bajak również w najbliższych tygodniach będzie pozywał bank o odszkodowanie od inne straty, między innymi przez to, że jak sam oficjalnie to potwierdza, trafił do szpitala psychiatrycznego przez ten kredyt.
Czy też inne osoby tutaj z naszych prawomocnych, pomocnych również już deklarują, że będą pozywały bank, już przygotowujemy te pozwy. Także mogę powiedzieć tylko tyle. Oczywiście to jest pilotaż i będziemy kreowali różne roszczenia dotyczące odszkodowania, zadośćuczynienia, waloryzacji, korzystania z kapitału. To wszystko zależy od konkretnej sytuacji, tak zresztą jak i są kreowane pozwy. Natomiast z drugiej strony patrząc i na to przede wszystkim chcę zwrócić uwagę, nie będziemy robili tego póki co jeszcze na skalę masową, bo do wszystkiego musimy się bardzo dobrze przygotować. W międzyczasie też mamy nową falę pozwów właśnie po tej opinii Rzecznika Generalnego z 16 lutego bieżącego roku, gdzie ogromna liczba frankowiczów zdecydowała się pozwać bank, za co im gratuluję, bo tak naprawdę każdy bodziec jest dobry do tego, żeby walczyć o swoje prawa. No i myślę, że te najbliższe miesiące to będzie ten moment, kiedy będziemy kreowali te roszczenia, a tak jak słusznie powiedziałeś, banki mogą zapomnieć o tych roszczeniach, bo co prawda jest to tylko opinia Rzecznika Generalnego, ale ja jeszcze nie spotkałem się, żeby wyrok TSUE był inny niż opinia tego właśnie rzecznika.
Drodzy Państwo, jeżeli jesteście frankowiczami i zastanawiacie się nad tym, czy pozwać bank właśnie, to zachęcamy do wpisywania w komentarzach swojego stanowiska. Jeżeli macie pytania dotyczące właśnie tego tematu, to też serdecznie zapraszamy do komentowania. A my pozostajemy też w temacie pozywania banków, bo mam tutaj na myśli właśnie wspomnianą wcześniej przez Kamila Kingę Walicką. Kamil rozmawiał z nią na ten temat. Zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału wideo.
Obiecywałam Wam, że pozwę bank, co niniejszym czynię. Słuchajcie, to jest dokładnie przedsądowe wezwanie do zapłaty do mBanku, które dzisiaj mam przyjemność podpisać. I teraz pozostaje mi pojechać do banku i złożyć to osobiście. Co niniejszym zrobimy właśnie teraz. Jestem przed budynkiem mBanku i co robię? Idę złożyć swoje magiczne wezwanie do zapłaty banku o korzystanie z mojego kapitału. Także chodźcie ze mną, zapraszam Was. Słuchajcie, jak to mówią w filmach, nastała ta wielkopomna chwila. I właśnie dotarłam w końcu do mBanku, żeby złożyć moje wezwanie do zapłaty o bezpodstawne korzystanie z mojego kapitału. Każdemu z Was życzę wygranej. Trzymajcie się, a ja idę zanieść pismo. Trzymajcie kciuki. Pa!
Drodzy Państwo, to cały czas jest oczywiście Express Frankowiczów, czyli najlepszy program o Frankowiczach i dla Frankowiczów. Kamil Chwiedosik cały czas ze mną w studiu. 28 lutego odbył się webinar, który oczywiście był na temat właśnie opinii Rzecznika Generalnego TSUE. Wydaje mi się, że zainteresowanie jest tak ogromne właśnie poprzez tę opinię Rzecznika Generalnego, że coraz więcej osób będzie pozywać banki. Czy ty odniosłeś po tym webinarze takie wrażenie, czy widzowie, frankowicze pytali właśnie o to?
No to był przede wszystkim rekordowy w naszej historii webinar. Tyle osób na żywo, plus jeszcze teraz od stworzenia jeszcze nigdy nie obejrzało tego webinaru, naszego webinaru. Wobec tego dziękuję również wszystkim osobom, które komentowały, które również udostępniały nasz webinar. No to, co robimy, przede wszystkim chodzi o to, żeby trafiało do wszystkich frankowiczów. Bardzo się cieszę również, że te wszystkie maile czy telefony, które miały później miejsce, również były w bardzo pozytywnym tonie. I ja powiem to, co zawsze mówię. My będziemy zawsze walczyli o to, aby sprawiedliwości stało się zadość, a sprawiedliwość to nie jest tylko i wyłącznie zwrot nienależnego świadczenia, ale to też jest odszkodowanie, które będą musiały zapłacić banki, jak i też ich włodarze za to, co robią wciąż, mimo że już wiedzą, że te umowy są nieważne frankowiczom.
Drodzy Państwo, cały webinar możecie obejrzeć na YouTubie, na naszym kanale YouTube'owym, a także na Facebooku. Zachęcamy także do komentowania. Kolejne wygrane, kolejne prawomocne wygrane tutaj także, tak dla przypomnienia, w zakładce Jak wygrywamy na naszym blogu możecie na bieżąco śledzić wszystkie sprawy, które zakończyły się prawomocnie albo w pierwszej instancji. One są wszystkie na bieżąco aktualizowane. Oczywiście na naszych social mediach także udostępniamy te informacje. Za nami wszystkie tematy, które omówił Kamil Chwiedosik. Teraz przechodzimy do odpowiedzi na pytania internautów, czyli do w zasadzie przedostatniej części dzisiejszego programu. Napisał do Ciebie pan Sebastian. Czy moje szanse na wygraną z bankiem są mniejsze, jeśli refinansowałem kredyt zaciągnięty wcześniej w PKO BP Millennium?
Jeżeli chodzi o cel kredytu, to nie ma znaczenia, czy to jest refinansowanie, czy to jest budowa nowego domu, czy zakup mieszkania na rynku wtórnym. Tu przede wszystkim chodzi o to, aby ten cel był celem konsumenckim. To oznacza, że pieniądze, które zostały przelane czy wykreowane wręcz przez bank, zostały skonsumowane przez pana jako konsumenta, czyli zgodnie z treścią umowy, zgodnie z celem kredytu, bo pamiętajmy, że umowa kredytu jest umową celową. Wobec tego, jeżeli ten cel kredytu został powiązany bezpośrednio z potrzebami konsumenckimi, to nie ma znaczenia, czy to było refinansowanie tych potrzeb, czy też inne bezpośrednie, chociażby dotyczące zakupu nieruchomości. Także jak najbardziej można skutecznie pozwać bank i takie sytuacje już wielokrotnie miały miejsce w przypadku naszych wyroków prawomocnych.
No to pora na pytanie pana Cezarego. Bank wypowiedział umowę ze względu na opóźnienia w spłacie. Czy w tej sytuacji najkorzystniej jest czekać na pozew ze strony banku i w odpowiedzi na pozew oprzeć się na nieważności umowy ze względu na zawarte w niej klauzule abuzywne?
Przede wszystkim dzięki złożeniu pozwu można dochodzić wszystkich roszczeń, czyli stwierdzenia nieważności umowy, zapłaty na zasadzie teorii dwóch kondykcji, czy też złożyć wniosek o zabezpieczenie roszczenia. Oczywiście, jeżeli złożymy ten pozew do Wydziału Frankowego, tutaj wiemy, że po spełnieniu pełnych kryteriów oczywiście jest to możliwe. Natomiast jakby pozew, nawet jeżeli to byłby pozew wzajemny ze strony konsumenta względem pierwotnego pozwu banku, niestety nie niesie za sobą wszystkich korzyści i moim zdaniem zdecydowanie lepiej jest pozwać bank, zanim bank pozwie pana.
Kolejne pytanie otrzymaliśmy na skrzynkę info@życiebezkredytu.pl. Napisał do mnie pan Tomasz, a mianowicie: dzień dobry, przysyłam na ręce pana Zbigniewa pytanie do pana Kamila na niedzielny Ekspres Frankowiczów. Kredyt z 2009 roku wziąłem tylko na siebie, gdyż miałem rozdzielność majątkową. Rozbudowane pytanie. W roku 2018 ustanowiliśmy wspólność majątkową. Kredyt nadal spłacałem sam. W 2019 spłaciłem pozostałą część kredytu. Czy w przypadku wygranej sprawy z bankiem kwota zasądzona trafi do mojego majątku odrębnego, czy do majątku wspólnego mojego i mojej żony? Pozdrawiam serdecznie, Tomasz PS. Oglądam Ekspres od pierwszego odcinka. Widziałem wszystkie, dziękuję bardzo. No my panu dziękujemy, panie Tomaszu. No i Kamil, co powiesz?
Pozdrawiamy, panie Tomaszu. Bardzo miło nam, że doczekaliśmy się taką publiczność szeroką i wierną. Myślę, że możemy chyba w prezencie wysłać moją najnowszą książkę, także proszę, odpiszemy na tego maila, tak, który trafił do nas i proszę podać adres, wyślemy książkę. Bardzo miło i dziękuję za oglądanie nas. Natomiast odpowiadając już merytorycznie na pytanie, generalnie krótko rzecz ujmując, wszystkie pieniądze z tytułu tego powództwa będą się należały panu. Nie ma to znaczenia, jakie było rozporządzenie majątkiem wewnątrz rodziny, czy wewnątrz generalnie innych majątków, czy tutaj innych nieruchomości, czy też jakichś wydatków. Po prostu chodzi o to, że ta umowa dotyczy tylko pana i w związku z tym tylko pan ma z tego tytułu zarówno koszty, czyli tylko pan musi ponosić koszty, a nie małżonka, jak i też tylko panu należą się pożytki, czyli tylko pan otrzyma z tego tytułu potencjalny zwrot i również roszczenie o stwierdzenie nieważności będzie dotyczyło tylko pana. Tutaj oczywiście nie ma szczególnych sytuacji, bo mogłoby się zdarzyć, że w szczególnych sytuacjach byłoby to nieco inaczej, ale w tej sytuacji, w której mogliśmy dowiedzieć się, jak to wygląda u pana, absolutnie roszczenie będzie dotyczyło tylko pana, a nie absolutnie pana żony, mimo że macie obecnie wspólnotę majątkową.
Kamil, to było już ostatnie pytanie na dzisiaj w tym programie, ale drodzy Państwo, jeżeli macie jakieś pytania do Kamila, zachęcamy do wpisywania ich w komentarzu albo wysłania na naszą skrzynkę mailową. Gwarantuję, że w kolejnych odcinkach Kamil odpowie na każde pytanie. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję również.
Drodzy Państwo, a teraz Kinga Walicka, czyli co słychać u prawomocnych pomocnych?
Kasia Urbańska i Kinga Walicka specjalnie dla Ekspresu Frankowiczów. Jesteśmy tutaj, żeby też porozmawiać o sprawie Kingi i jej pozwie. Najpierw wezwania, a potem pozwie o wynagrodzenie za korzystanie z Twojego kapitału do banku.
Tak jest.
Powiedz, dlaczego zdecydowałaś się na ten krok?
Dlatego, że 15 lat żyłam w zawieszeniu, ja i moja rodzina, i stwierdziłam, że skoro bank jest w stanie pozwać mnie o wynagrodzenie za korzystanie z jego kapitału, no to zakładam, skoro moja umowa jest nieważna, to ja też mogę pozwać bank za korzystanie z mojego kapitału. I to tak naprawdę w wielkim telegraficznym skrócie. Po pierwsze, bo się nie godzę na to, jak zostałam traktowana, a po drugie, po prostu, bo mogę, zgodnie z orzecznictwem Rzecznika Generalnego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Będziemy oczywiście śledzić na bieżąco Twoją sprawę i będziemy się przyglądać kolejnym etapom tego, co się w niej dzieje. A teraz w ramach naszego wsparcia i prawomocnych pomocnych pytanie jest tak, bardzo duże zainteresowanie.
Tak. Które po prostu idzie jak burza, słuchaj.
Widać, że jesteście głodni wiedzy i wyjaśnień wykraczających poza ten obszar stricte prawny, a taki, żeby uzyskać po prostu wiedzę, uzupełnić tę wiedzę, którą macie o nasze doświadczenie. To teraz porozmawiajmy o temacie, który dzisiaj jest bardzo na topie, tak, czyli ugoda z bankiem czy proces, dlatego że po orzeczeniu, nie orzeczeniu, a po opinii Rzecznika Generalnego TSUE nagle kolejny wylew ugód bankowych się pojawił.
Na topie? Wylew to dokładnie. To można dostać wylewu czytając te propozycje ugód, szczerze powiedziawszy.
Tak.
Bo no, jeszcze ja, szczerze powiedziawszy, nie widziałam takiej ugody, która byłaby lepsza niż pójście do sądu z bankiem, drodzy Państwo. Tak? W większości, znaczy w większości, 99% umów jest uznawanych za nieważne. I w przypadku takiego wyroku, jak umowa jest nieważna, macie Państwo tylko jeśli nie spłaciliście całego kapitału, to macie tylko do spłacenia jakąś tam namiastkę. Jeśli spłaciliście kapitał, to nawet dostaniecie pieniądze z powrotem, wszystko to, co nadpłaciliście. Nie widziałam jeszcze żadnej takiej ugody, w której bank by oddawał Wam pieniądze wynikające właśnie z tej ugody.
No właśnie, bo tak naprawdę ugoda dzisiaj to zmiana formy kredytu. Z kredytu frankowego, tak zwanego frankowego, na kredyt złotówkowy z WIBOR-em, czyli tym bardzo wysokim oprocentowaniem dzisiaj.
Tak jest. Tak jest.
I saldo kredytu spada zazwyczaj o 20, maksymalnie 30%, w sytuacji, w której może spaść do zera.
Tak jest. I jeszcze możecie mieć środki, tak, bo nadpłaciliście kredyt, nadpłaciliście ten kapitał. Więc tak naprawdę wydaje nam się jednak, że no, to jest bardzo prosta decyzja. Oczywiście decyzja jest państwa, ale zapraszamy jak najbardziej do tego, żeby zwracać się do nas z pytaniami, tak, czy dana propozycja banku jest.
Tak, jeżeli macie wątpliwości, oczywiście prawomocni pomocni są do Waszej dyspozycji. Piszcie, dzwońcie do nas, będziemy Wam radzić.
Tak jest. Czekamy na Was.
Dziękujemy serdecznie Kindze. Drodzy Państwo, czas się pożegnać. Widzimy się za tydzień w kolejną niedzielę, punktualnie o 12:00. Do zobaczenia i życzymy miłego popołudnia.
Do widzenia. Miłego dnia.